Pątnów jest brany pod uwagę jako jedna z czterech lokalizacji budowy polskiej elektrowni jądrowej. Inwestycja na razie stoi jednak pod dużym znakiem zapytania. Budowę elektrowni, która budzi wiele emocji, wspierają działacze Porozumienia.
W Stanach Zjednoczonych pracuje od 30-40 lat duży zespół naukowców, fizyków, którzy zajmują się małymi reaktorami jądrowymi. Powiem z dumą, tam w tym zespole jest bardzo wielu Polaków. I ten sposób patrzenia zaczyna się przebijać. To nie będą 1000 megawatowe, ale powiedzmy 200 megawatowe, 100 megawatowe małe elektrownie, które łatwiej będą akceptowalne przez środowisko. One nie będą miejscem wielkiego zatrudnienia, natomiast będą źródłem jednak taniej energii.
Widzimy szerokie działanie popierające i wspierające tą naszą lokalizację. Widzimy również różne odpowiedzi, choćby odpowiedź posła Tomasza Nowaka, który na jednej z konferencji prasowych powiedział, że Bełchatów w pewien sposób ma przewagę. Nie mnie oceniać, czy tak jest. Naszym zadaniem ponad podziałami regionalnie jest doprowadzenie do tego, żeby nasza lokalizacja była jak najbardziej wspierana, ponieważ wiemy, że powstanie tej elektrowni atomowej w Koninie spowoduje rozrost tego przemysłu, który powstaje dookoła.
Czy my jako region tak naprawdę...
Poseł Platformy Obywatelskiej Tomasz Nowak zaznacza, że alternatywnym rozwiązaniem jest oparcie produkcji energii na wodorze, a kwestia budowy elektrowni wymaga konsultacji społecznych.
Wtedy, w 2009 roku, wydawało się, że jest bezalternatywne. To znaczy wydawało się, że jak się nam skończy węgiel, to atom jest czymś bardzo naturalnym. I on jest naturalnym ze względu na sieci przesyłowe. Ale pojawiły się inne możliwości. Jest jakaś alternatywa innego rozwiązania. I w tym momencie będziemy musieli zapytać mieszkańców, jak oni do tego podchodzą.
Program Polskiej Energetyki Jądrowej zakłada budowę kilku bloków jądrowych. Rząd rozważa cztery potencjalne lokalizacje dla bloków atomowych. Oprócz Pątnowa są to na Pomorzu Żarnowiec i Lubiatów oraz Bełchatów w województwie łódzkim. Do kwestii ewentualnej budowy elektrowni w regionie konińskim odniósł się podczas czerwcowej wizyty w Turku premier Mateusz Morawiecki.
Ze względu na prace analityczne, które się toczą, nie zapadły jeszcze żadne ostateczne decyzje, ale to mogę potwierdzić, że także to miejsce jest potencjalnym miejscem, który w przypadku konsensusu merytorycznego, politycznego i społecznego, niech mi będzie wolno tak powiedzieć, może być rzeczywiście wybrane, ale jeszcze pewne warunki, tak jak to określiłem, muszą zostać spełnione.
Budowę elektrowni w Wielkopolsce popiera marszałek województwa wielkopolskiego Marek Woźniak, który wskazuje, że region
posiada odpowiednie zasoby kadrowe, instytucjonalne i infrastrukturalne niezbędne dla efektywnej budowy, zarządzania oraz utrzymania całego ekosystemu energetycznego.
Napisał marszałek województwa w liście skierowanym do szefa rządu. Polski Program Energetyki Jądrowej zakłada, że do 2043 roku powstanie 6 bloków jądrowych. Pierwszy ma zostać uruchomiony w 2033 roku.